Cześć kochani, dzisiaj drugi odcinek Lekturaków. Dzisiaj będzie o przypowieści o synu marnotrawnym. Jest to przypowieść, która jest w Ewangelii Świętego Łukasza i generalnie mówi się, że opowiada ona o miłosierdziu, o tym, że młodszy syn utracił łaskę, wyszedł z domu ojca, rozhulał cały majątek, ale wrócił do taty i powiedział: tato, no wróciłem, zbłądziłem, ale czy pozwolisz mi być sługą u ciebie? No, tata mówi: tak, tak, chodź do mnie i wszystko jest dobrze. Nie wiem, co dzisiaj odkryję. Będę czytała całą przypowieść i tak jak w poprzednim wypadku w Zaczarowanej Zagrodzie, po prostu co mi spłynie ze źródła, to mi spłynie. Więc zaczynam. Przypowieść o synu marnotrawnym. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Tutaj już mi się nasuwa symbolika dwójki. Liczba 2 jest związana z yin i yang, energią, pełnią, takiej na poziomie ludzkim. Trójka to poziom boski, dwójka poziom ludzki, takiej relacji właśnie tej całościowej. Więc ojciec miał dwóch synów. Okej. I nawet jeżeli tylko jeden z nich poprosił o coś ojca, o część majątku, to ojciec jakby rozdzielił wszystko, co miał, cały swój majątek na dwie części, bo dał i jednemu, i drugiemu. Tu też taka dygresja, bo Żydzi, dla Żydów powiedzenie oddaj mi część spadku to było jak tato chce, żebyś umarł. No bo kiedy się otrzymuje spadek? No wtedy, kiedy osoba odchodzi, tak umiera. No tutaj ten młodszy z nich powiedział: tato, tato, ja chcę, żebyś umarł, bo chcę twój majątek. Tak też to można na to patrzeć. Okej. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. Co to znaczy roztrwonił swój majątek? I co to znaczy żyć rozrzutnie?
Bo kto decyduje o tym, co to znaczy roztrwonienie? Czy jeżeli on na przykład żył dzisiaj, gdyby na przykład poszedł do Złotych Tarasów, nakupował wszystko tylko po to, żeby mieć, to to by było roztrwonienie? A jeżeli mu to do czegoś było potrzebne? Jeżeli on tak chciał, jeżeli on tak zdecydował? Co to znaczy roztrwonić majątek? Co to znaczy żyć rozrzutnie? Nie wiem. Jak macie jakiś pomysł na to, co to dla was znaczy, to oczywiście piszcie komentarze. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Okej, ale czy gdyby nie wydał, a dalej nie byłoby urodzaju w tej krainie, to by nie cierpiał głodu? No, wydaje mi się, że jeżeli czegoś nie ma, w ogóle nie ma, no to czy masz pieniądze, czy nie, czy masz majątek, czy nie, no to nie ma znaczenia, bo z pustego i Salomon nie naleje. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Bardzo zaradnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Tutaj mamy takie oczekiwanie tego, że ktoś mu coś da. Ale jeżeli on sam sobie tego nie weźmie, no to czy oczekiwanie, że ktoś mu coś da, jest okej? Skoro to my jesteśmy odpowiedzialni za to, jak żyjemy i za to, co tworzymy. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Zgrzeszyłem przeciw Bogu. Tutaj mi się tak pojawia taka myśl, zgrzeszyć przeciw Bogu, czyli być w nieprawdzie w stosunku do siebie. No bo czym jest grzech? Grzech jest wykroczeniem prawdy, przekroczeniem jakiejś prawdy. I nie wiem jeszcze, bym musiała nad tym pomedytować, czym jest przekroczenie tej prawdy o nim. Gdzie była ta prawda o tym młodszym synu?
Może to, że zwątpił w to, że ma majątek w sobie. Może to jest ten jego grzech. I dlatego zaczął cierpieć niedostatek, bo nie zwątpił w to, że jest pełen. I dlatego musiał doświadczyć niedostatku, żeby wrócić do domu ojca, do siebie w pełni. Że nawet jeżeli roztrwania ludzki majątek, to on porzucił tą cząstkę siebie. Nigdy tak na to nie spojrzałam, na ten tekst. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. O, jesteś mój, mój ci on, mój ci, powiedziałabym jak w Krzyżakach. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Jak postanowił, tak zrobił. Zachował jedną myśl, był spójny. Postanowił sobie, zadecydował, kim jest. Zadecydował, że ja jestem synem, który powróci, i tak zrobił. No i co? Co teraz na to wszechświat mu powie? Co powie na... No bo utożsamiamy tego ojca z Bogiem, tak? Więc zobaczymy, jaka jest reakcja Boga na niego, na tą jego prawdę o tym, że wraca. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Zobaczcie, młodszy syn odnalazł prawdę o sobie. Powiedział ją Bogu, powiedział ją tacie i tata dał mu wszystko, co najlepsze. Czyli my, jeżeli odnajdziemy prawdę o sobie samym, staniemy, okej, odnalazłem drogę, jestem spójny ze sobą, będę to robił, to otrzymamy wszystko, co najlepsze.
A teraz jaka jest reakcja starszego syna? Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. O, foch. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu. Ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje ty dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Jakie to jest piękne. Starszy syn nie miał tej odwagi młodszego syna, żeby zrobić coś innego. Stąd może ta jego zawiść, że kurde, młodszy poszedł, wziął majątek, zrobił to, co chciał, to, co czuł. Czuł, że chce iść w świat i poszedł. Miał odwagę powiedzieć to, co chce. Miał tą odwagę i zrobił to. A starszy syn nie miał. Starszy syn cały czas był przy ojcu. I może to wywoływało w nim tą frustrację, z której pojawiła się zawiść. Bo dla mnie ta przypowieść nie jest o tym, że czegoś jest brak. Nie wiem, w tej krainie cierpiał niedostatek. Dla mnie ta przypowieść jest o tym, że zawsze jest wszystko.
Bóg, Ojciec ma zawsze wszystko. Tutaj nie ma szans, żeby wszechświat, uniwers, absolut, źródło, jak zwał, tak zwał, zawsze będę to powtarzać, żeby było brak czegoś, czegokolwiek. Zawsze jest wszystko. Do nas należy decyzja. Raz, czy my idziemy po to. Dwa, czy my zauważymy jakiś tam niedostatek w tej krainie. Czy my damy się, czy my zwątpimy w ten uniwers, czy my zwątpimy we wszechświat. No. Bo jeżeli my zwątpimy, to go doświadczymy, tego niedostatku. Ale na szczęście zawsze możemy wrócić. Zawsze możemy wrócić do siebie. Zawsze możemy wrócić do źródła, do domu Ojca. A ten, kto będzie w bezpiecznej strefie i nigdy nie będzie połączony z Ojcem, tak, ale czy ten Ojciec to On? Jakby ile to razy nosimy w sobie nie swoje szaty? Dajemy... Ty musisz być lekarzem, nie? W rodzinie lekarskiej. Z dziada, pradziada byli lekarze. A co z tego, że ty czujesz w środku, że chcesz być artystą? Nie, nie, nie możesz być artystą. Ty masz być też lekarzem, nie? I ile razy się tak zgadzamy na te wszystkie schematy, które nam wtłaczają. Może tak miał starszy syn? Że też miał w sobie takie przekonanie, że musi być na roli? Że musi być rolnikiem. I stąd ta frustracja. Kurde, młodszy syn nie chciał, poszedł. I jakie to jest przykre, jak nie potrafimy wyrwać się z tych schematów, z tych programów, które mamy. Sami sobie je narzucamy tak naprawdę. Przez to, że wierzymy środowisku, nie? Oto tyle lat ci służę. Zastanówmy się, jakby to było do tych programów. Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu. Całe życie robiłam wszystko, żeby cię zadowolić, tato. Całe życie robiłam wszystko, żeby iść tam, gdzie mi kazałaś, mamo. Całe życie miałam być lekarzem, całe życie miałam być prawnikiem, całe życie piąłem się na szczeblach kariery. Ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia. Gdzie jest nasze koźlęcie? Gdzie jest nasze szczęście? W wypełnianiu tego, co mówi do nas otoczenie, czy do posłuchania siebie i swojej intuicji?
Znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Zwątpił w siebie, ale odnalazł prawdę o sobie na nowo. Że może robić wszystko, może błądzić i się odnajdywać zawsze. Bo wszechświat jest, bo On jest, bo my jesteśmy. Twój brat był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Gubcie się i odnajdujcie. Nieustannie. Życie to nieustanny proces tworzenia na nowo. Gdzie jest wasza prawda? Gdzie jest wasze nowo? Z tym was zostawiam. Dziękuję. Amen. Jak chcecie jakieś interpretacje czegokolwiek innego, piszcie komentarz. Za każdą łapkę, subskrypcję, wsparcie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Alleluja.